Witajcie kochani, witam Was serdecznie w tym bardzo świątecznym dniu. Tak poczułam, żebyśmy w tym tygodniu sobie zrobili właśnie czytania od dzisiaj do niedzieli włącznie. Żebyśmy mogli zobaczyć właśnie, co tutaj nam nasi aniołowie kochani podpowiadają na ten czas. Dzisiaj to po prostu nie było siły, żeby inne karty wziąć. Bardzo mocno to czułam, żeby na dzień dzisiejszy nagrywać właśnie, aha, tymi kartami anielskimi. Okej. Bardzo ładny przekaz już czuję dla nas. O, tak, kochani, tak. Czy jeszcze coś? Bardzo proszę. Wszystkie anielskie siły świetliste, które są tutaj wokół i wspierają, chcą przekazać jakieś informacje. O, bardzo prosimy o światełko od Was dla nas, czyli jakąś informację, wiadomość, podpowiedź, radę. Czy jeszcze coś? Oprócz tego, co już... Mhm. Dobrze. I to mamy trzecią, drugą, pierwszą. Okej. No, kochani, przepiękna energia, zobaczcie. Pierwsza energia, która się pokazuje tu dla nas, jest to dziesięć kielichów, dziesięć wody. I karta ta mówi o szczęśliwym domu, szczęśliwej rodzinie, szczęśliwym związku, szczęśliwym małżeństwie, szczęśliwej przyjaźni. Ogólnie to jest pełnia szczęścia, prawda? Ale czy to tak po prostu dla nas się dzieje? Czy to tak po prostu każdy to tak po prostu otrzymuje, ma? No oczywiście, że nie. Czuję, że nam to przypominają, że właśnie żeby, żeby to mogło się wydarzyć, to trzeba się troszkę tu napracować. Nad każdą relacją, nad każdym związkiem. To jest praca, to jest codzienna praca, żeby tą relację, żeby ten związek utrzymywać właśnie w tych wysokich wibracjach, w znaczeniu komunikować się, wyraźnie komunikować swoje potrzeby, ale też słuchać i słyszeć ko- tą komunikację z drugiej strony, czyli te potrzeby drugiej osoby. Postrzegać siebie poprzez serduszko, poprzez ten pryzmat serca. Umieć dostrzegać potrzeby swoje, umieć dostrzegać potrzeby tej drugiej osoby, która jest koło nas, obok nas. I jeszcze najważniejsze, żeby później potrafić to połączyć, prawda? Żeby, żeby każdy był zadowolony, nie tylko ktoś. Bo niestety to tak często wygląda, że jak ktoś silniejszy, głośniej krzyczy, tupie, prawda? E, większą ma siłę przebicia, to ma lepiej w życiu, prawda?
Bo otrzymuje to, czego chce, nie dlatego, że zasługuje na to może, tylko dlatego, że potrafi głośniej krzyczeć, tupać, prawda? Jeżeli ktoś jest cisz, cichszy, jeżeli ktoś jest spokojniejszy, to wtedy nie ma możliwości sobie wykrzyczeć, wytupać, wywalczyć, prawda, tego, czego pragnie. Więc dla nas jest to też informacja może, żeby spojrzeć na te osoby, które są te, takie ciche, takie gdzieś w kątku, takie gdzieś usuwające się, podkładające się ciągle, takie, które pozwalają tym głośnym i tupiącym i silnym tak na co dzień na dużo, prawda? A może bardzo dużo. I tu musisz się wczuć w tą sytuację. Kto u ciebie jest tym głośnym, a kto u ciebie w twoim życiu jest tym takim cichutkim gdzieś tam się odsuwającym, żeby było dobrze, żeby było komfortowo. No bo w różnych, prawda, związkach, rodzinach to różnie się rozkłada. Ale żeby to dostrzec i żeby dostrzec tą potrzebę i żeby dostrzec właśnie to, jak się to rozkłada i te role, które tutaj sobie pozwalamy wprowadzić i później konsekwentnie podtrzymywać. I może coś zrównoważyć, może troszeczkę wprowadzić równi-, różnice, żeby właśnie bliższa ta relacja była temu naszemu wymarzonemu związkowi, przyjaźni, rodzinie, prawda? Oczywiście, że są sytuacje, kiedy tak daleko zachodzimy gdzieś w jakichś kłótniach, sprzeczkach, przepychankach, czasem ciszy, czasem właśnie wymuszeniach, że potem bardzo trudno jest to naprawić, wyrównać, ułożyć. Tak, i druga karta, która wypadła nam w ten sposób, czyli coś, co jest ukryte przed nami, aczkolwiek bardzo łatwo dostępne, to jest nowy początek. Czyli w każdej chwili możemy wykonać pracę, ścieżkę, drogę, żeby coś właśnie poprawić, naprawić, usprawnić, ułożyć, bardziej zrównoważyć. I oczywiście, że to wymaga pracy, to wymaga zaangażowania, to wymaga siły włożonej, to wymaga bardzo dużo energii, prawda? I w idealnym świecie dwie strony się do tego przykładają. Natomiast w naszym świecie czasem jest tak, że jedna strona tylko stara się właśnie coś naprawić, usprawnić, ułożyć, prawda, połączyć ze sobą, a ta druga strona jakby bierze i bierze i bierze i bierze i bierze i bierze. Hmm, prawda? No więc tutaj znowu może warto wprowadzić jakąś rozmowę, komunikację na ten temat, uświadomić, bo jeżeli się nie mówi tego, czego się pragnie i co się przeżywa wewnętrznie, to bardzo często ta druga strona o tym nie wie. Więc jak może coś zmienić, jak może coś poprawić, jak może coś nas naprawić. Więc też wa- warto mówić, warto się wypowiadać.
Właśnie mówić o tych swoich potrzebach, mówić o tych swoich pragnieniach, serducha, prawda? No i oczywiście, kochani, że bardzo często jest to długa praca do wykonania, siedem pentakli. Ale kiedy zasieje się już to ziarenko, prawda? Zobaczcie, kiedy się zasieje to ziarenko, to ono potem wzrasta. To ziarenko właśnie bycia bliżej w relacji, w związku, w przyjaźni, w rodzinie. Najtrudniej w rodzinie, prawda? Szczególnie jak są duże rodziny wielopokoleniowe, mieszkające razem, wiem coś o tym. Czasem tak trudno jest, prawda? Właśnie znaleźć tą płaszczyznę taką pełną miłości, szacunku, wzajemności, szczególnie jeżeli tak bardzo się różnimy i każdy chciałby po swojemu, prawda? Ale żeby się jednak gdzieś tam spotkać w pół drogi, żeby, żeby się dostrzec, żeby się zauważyć, chociaż dzisiaj, chociaż w tym czasie świątecznym, magicznym, niezwykłym, przestać się na siebie boczyć, wygadywać sobie te wszystkie jakieś rzeczy z przeszłości, ale tak po prostu popatrzeć na siebie jak człowiek na człowieka, jak dusza na duszę, jak serce na serce. Och, ja się wzruszam, kochani, bo czasem tak trudno nam jest przełamać ten swój jakiś taki wewnętrzny opór, żeby to zrobić, prawda? Kiedy jeszcze wszyscy są tutaj z nami, a kiedy ten ktoś już odchodzi, już nie ma tej osoby, później nie ma możliwości, jak się odezwać, to nagle tak bardzo chcielibyśmy tej osobie tak wiele powiedzieć, tak wiele wyznać, o tak wielu sprawach porozmawiać. Tak. I kochani, stąd, skąd ten sentyment u mnie teraz? No właśnie, bo kilka dni temu w mojej rodzinie, bliskiej rodzinie, zmarła ciocia, moja ciocia. Była już leciwą osobą, miała już swoje lata, ale już jak tak pomyślę, bo mieszkała bardzo daleko ode mnie, jak tak pomyślę, nigdy już nie zamienimy słowa, nigdy już nic nie wyjaśnimy sobie. Nie tak jak wiecie, człowiek z człowiekiem. Ta okazja już przeminęła. Tak jak przeminęło jej fizyczne życie. Może też masz kogoś takiego, z kim warto byłoby zdążyć porozmawiać? Och, zobaczcie. No. <laughs> Tak. Warto zdążyć porozmawiać z tym kimś, z kim chcesz, czujesz gdzieś w serduszku, że coś jest niewyjaśnione, coś jest nieułożone, coś jest takie, prawda? Bo nigdy nie wiadomo, kochani, który z momentów jest tym ostatnim i w którym momencie jeszcze i ile czasu mamy jeszcze, żeby to ułożyć, żeby tu coś zmienić, żeby tu wprowadzić różnicę, żeby tu poprawić, żeby tu ułożyć, żeby tu się dogadać, żeby tu się porozumieć, żeby mogło być tak. Dziesięć kielichów. I to nie musi być dziesięć kielichów między wami, nie o to chodzi, ale w twoim serduszku i w twojej duszy i żeby było u ciebie to poczucie, jest okej, jest okej, bo udało mi się porozmawiać, bo, bo czuję się ze sobą dobrze, bo jak patrzę w lustro, to czuję się ze sobą dobrze. Tak. Och, wiedziałam, że się wzruszę dzisiaj. Ach, ci moi aniołowie ze światełka, kochani. Utulam mocno wszystkich przewodników ze światła. Tak. Tak jak mocno utulam każdego ciebie. Pamiętajmy, kochani, tak sumarycznie, że każdy z nas jest tylko człowiekiem i każdy z nas popełnia błędy i każdy z nas ma słabości i każdy z nas ma i te pozytywne cechy, i te może mniej. Każdy z nas. Więc może warto tak mniej krytycznie patrzeć i utulić się, przytulić się, powiedzieć sobie jakieś miłe słowo, znaleźć to coś dobrego. Bo tak łatwo nam jest się doszukiwać negatywnych rzeczy, a tak trudno czasem pozytywnych, prawda? A gdyby tak popatrzeć na kogoś, co ja mogę dobrego o tej osobie powiedzieć? Choćby ta osoba najbardziej na świecie cię irytowała, wkurzała, choćby, wiesz, tu najtrudniejsze rzeczy między wami. Zastanów się, co możesz dobrego tej osobie powiedzieć. Na pewno coś jest. To może przełamać tą wcześniejszą energię. Kiedy ja zaczęłam robić to ćwiczenie, nagle dostrzegłam, jak wiele rzeczy podziwiam na przykład w różnych osobach, które <laughs> może nie do końca się lubimy, ale, ale tak, są pewne rzeczy, które podziwiam u tych osób. Albo może tak trudno nam się porozumieć, ale znowu są rzeczy, które podziwiam, które zauważam, które doceniam, które mogę skomplementować. Prawda? Spróbujmy w tym czasie właśnie spojrzeć w ten sposób na siebie, na tą bliską osobę, na te bliskie osoby, na te osoby przy tym stole, <laughs> prawda?
Czasem te rozmowy przy stołach polskich idą w takim kierunku, <laughs> prawda? Każdy z nas wie, o co chodzi. Może czasem warto po prostu posłuchać. Może czasem warto po prostu się uśmiechnąć. Może czasem warto po prostu odpuścić. Po raz kolejny wchodzenie w tą samą dysputę, która wiemy, że do niczego nie prowadzi. O, i na przykład, słuchajcie, ktoś jest taki, wiecie, rozgadany, rozszczekany, rozdyskutowany, można powiedzieć tej osobie komplement. Jejku, ty to potrafisz rozmawiać, ty to potrafisz przemawiać, ty to potrafisz, potrafisz mówić, ty to potrafisz przekazać to, co w tobie siedzi, głośno i wyraźnie. Jest komplement? Jest, kochani, zobaczcie. I szczery, i prawdziwy. <laughs> Choćbyśmy nawet jak najbardziej, wiecie, tam wewnętrznie się gotowali, to to jest szczere. Jest, prawda? I właśnie o tym tutaj do nas mówią ci nasi świetliści przewodnicy dzisiaj. Spróbuj może tak podejść do tego, do tego wszystkiego, co tam, ach, tak wiemy, o co chodzi, <laughs> prawda? Tak. To jest ten wysiłek właśnie, który wykonujemy, o którym tu mówiłam na początku, żeby mogło być tak, prawda? To nie jest łatwe. To jest jedna z najtrudniejszych rzeczy w moim postrzeganiu, bo jeżeli, wiecie, są dwie osoby czy więcej osób, które się, są podobne, mają te same perspektywy, postrzeganie, to bardzo łatwo utrzymać dziesięć kielichów w takiej relacji, rodzinie, prawda? Ale kiedy się różnimy bardzo, no to, to już jest trudniejsze. Tulę mocno, kochani, nas wszystkich. Życzę nam wesołych, radosnych, dziesięciokielichowych właśnie świąt. Czy obchodzisz te święta w tradycji jakiejś religii, czy obchodzisz te święta w tradycji Jule i pogańskim, wikańskim i każdym jednym. Co jest bliskie Twemu sercu tutaj? Życzę Ci spełnienia, życzę Ci zdrowia dobrego, życzę Ci wewnętrznej równowagi, życzę Ci światełka w serduszku. Życzę Ci, aby ten czas i kolejny rok, który nadchodzi, był dla Ciebie dużo lepszy niż wcześniejszy, ale nie dlatego, że ktoś Ci to zorganizował, tylko życzę Ci, żeby udało Ci się coś zmienić, żeby coś mogło się zmienić na lepsze i żeby później udało Ci się dostrzec u siebie te działania i docenić je u siebie. Bo jak Ty się docenisz, to też i docenią Cię inni.
Tak, kochani, utulmy się w tym czasie i życzmy sobie dobrych rzeczy, ale szczerze, tak z serducha. Życz drugiej osobie tylko tego, co szczerze czujesz, <laughs> że możesz życzyć tej osobie dobrego. Niech nam się pięknie darzy, kochani. Niech energia pięknie płynie. Tulę mocno i do usłyszenia, kochani, już jutro w kolejnej szybkiej wiadomości. Pozdrawiam, kochani. Pozdrawiam i do usłyszenia. Pa, pa.